Hej Wam, witam Was, Raki, na Waszym czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego z kart tarota w troszkę skróconej wersji e, i troszkę spóźnionej, ale niestety jestem bardzo ograniczona czasowo ostatnio, a nie chcę Was zostawiać całkowicie bez żadnego czytania, także w skróconej wersji, ale będzie, chociaż tak mówię, że w skróconej, ale z tego co zauważyłam, to niektóre filmiki wychodzą tak samo jak i w poprzednim miesiącu, ale postaram się zrobić też w ramach rekompensaty jakieś czytanko takie krótkie typu wybierz kartę z kart wyroczni, także wyczekujcie. No i przechodzimy sobie od razu. Mam tu też dla Was Waszą kartę energetykę ogólną października, która pojawiła się w czytaniu rocznym, które robiliśmy sobie na początku tego roku. I ta karta Wasza to jest karta rydwana, mówiąca o jakichś decyzjach, wyborach, obieraniu jakiejś drogi, jakiejś ścieżki, być może też o jakimś pośpiechu, który będzie Wam towarzyszył w podejmowaniu jakiejś decyzji, ale ogólnie karta wyborów, rozdroża też, podejmowania decyzji. Więc zobaczymy sobie zaraz jeszcze, gdzie tu będzie Wam towarzyszyło te rozdroże. Coś nam tu wypadło. Dziewiątka monet. Ale schowamy sobie, bo jeszcze nie powiedziałam, co robimy. A robimy sobie sferę miłosną dla Was, dla relacji najpierw, jeśli macie jakąś osobę. Co tam u Was, raki, w październiku w relacjach? Ojej, to mogliśmy wziąć tą dziewiątkę. Ale zobaczymy sobie, co dalej. Bo może to nie będzie nic takiego strasznego. O, tutaj są takie trochę ciężkie karty. Ale zobaczymy sobie, jaka jest rada na to. Wow, bardzo, bardzo podobna rada w sumie, jaką miały chyba bliźnięta przed chwilą. Tylko że chyba było w odwrotnej kolejności. No ale dobra. Pojawiła się tutaj taka, powiedziałam, bardzo ciężka energia, bo macie trójkę mieczy i ósemkę mieczy, mówiącą o jakimś bólu, jakimś zranieniu i też um, E, I też takie bycie więźniem i to może być zranienie, które tak naprawdę nie musi się wydarzyć, ale to może być coś, co siedzi w waszej głowie i siedzi w waszych myślach. I pamiętajcie też, że jest to energia ogólna, ja nie lubię dawać takich negatywnych przekazów, bo wy pewnie zaraz się przejmujecie, chociaż sama wiem, jak to działa, jak się coś takiego zobaczy. Ale pamiętajcie, że to nie musi być, że w waszej relacji będzie się coś psuło na przykład, ale może to być na przykład jakieś zranienie, które gdzieś w was jest i na przykład wyjdzie w tym, w tym październiku, ale no część z was dosłownie może dostać, jakby doznać jakiegoś zranienia, jakiegoś bólu. Um, I też to może być taki, wie, wiecie, no po prostu ból nie musi się wiązać z tym, że ktoś z kimś skończy i tak dalej, ale może po prostu być jakieś słowo, które zaboli, jakieś myśli po prostu bolesne, bo macie tutaj ósemkę mieczy, która mówi o takim zniewoleniu, byciu niewolniku, niewolnikiem swoich własnych myśli, więc być, po prostu, być może po prostu w październiku jakby przyjdzie do was taki okres, że jakieś bóle, jakieś zranienia na przykład mogą wyjść i będziecie na przykład myśleć o nich albo snuć czarne scenariusze, bo też może być tak, że w ogóle nic takiego nie będzie miało miejsca, a będziecie snuć jakieś czarne scenariusze i że na przykład e, które będą sprawiały, będą w jakiś sposób bolesne dla was, że tak powiem. Ale pamiętajcie, że jest to energia ogólna i to może być po prostu cały miesiąc może e, super się układać, a dopadnie was taki gorszy okres, że będziecie sobie coś tam w głowie e, ograniczać się w jakiś sposób. I tutaj em, karta rada dla was nawet jest taka, e, żeby być może przekierować tą swoją uwagę, nie patrzeć na te negatywy, na to, co nie działa, na, co, na to, co em, w jakiś sposób was przytłacza, tylko spojrzeć na pozytywy, przekierować swoją uwagę. Nie chodzi o to, by po prostu zamiatać sprawy pod dywan i na przykład udawać, że coś, co nie gra, nie, nie istnieje, nie egzystuje, ale pamiętajcie, że też to, na co um, zwracacie uwagę, na, na czym się skupiacie, to po prostu rośnie i ten ból czy jakieś zranienie może rosnąć do, do strasznej skali, e, a to może być właśnie jakieś ograniczające myśli, jakieś przekonania, które wam po prostu nie służą i was trzymają w takim uścisku, że tak powiem. Więc tutaj karty radzą wam, żeby po prostu wyjść z tego stanu, poszukać czegoś takiego, co was pobudzi, takiego, co was, jakiejś po prostu nowej drogi, jakiejś nowej pasji, skupić się na czymś, przekierować uwagę na coś takiego bardziej pozytywnego i po prostu wiem, że czasami jest ciężko, wiem, jak to jest i rozumiem, że jeśli na przykład macie jakieś negatywne myśli, zamartwiacie się czymś, to ciężko jest myśleć pozytywnie i skupiać się na pozytywach, ale im więcej będziecie tego robić, to po prostu to zacznie rosnąć i będzie przychodzić do waszego życia więcej pozytywów niż tych negatywów, bo i właśnie tutaj też ta energia główna, czyli decyzja, więc być może ta decyzja polega na tym, wybrać drogę, na czym się, się skupiacie.
obecnie w swoim życiu. Więc po prostu tutaj jest mowa o tym, by skupić się bardziej, przekierować swoją uwagę po prostu. Nie chodzi o to, by to zostawiać i zamiatać pod dywan, ale po prostu więcej pozytywnej energii wcielić w wasze życie. I będzie wtedy pewnie lepiej. Przejdźmy sobie do singli. Co u raków singli w październiku? No, tutaj może się spełnić jakiś romans. Jaka jest rada? E, no, takie coś mi przyszło tutaj do głowy, ale wiadomo, że nie każdy będzie w takiej sytuacji, ale rada jest tutaj podjąć decyzję i zakończyć coś, e, przeanalizować sobie coś albo po prostu przemyśleć i podjąć decyzję, dokonać jakiegoś wyboru. I tutaj jest karta zakończenia i odrodzenia, czyli e, żeby się coś nowego zakończyło, żeby przyszło jakieś spełnienie, żeby przyszedł jakieś właśnie jakaś pasja, jakiś ogień, jakaś po prostu um, no coś takiego wow, że tak powiem, no to coś trzeba zakończyć. Um, Też tutaj macie właśnie tą energię ogólną decyzję, więc jeśli jesteście rakami, które gdzieś jeszcze żyją przeszłością, na przykład tym, co się wydarzyło w przeszłości, czy jakąś poprzednią relacją, no to tutaj karty by Wam jakby radziły, by zakończyć już to, tak definitywnie zakończyć i od, żeby się otworzyć na coś nowego, wtedy może przyjść właśnie tutaj to spełnienie, bo jest tutaj szansa właśnie, no macie kartę gwiazdy, spełnienie marzeń i macie królową buław, czyli bardzo taką ognistą energię tego, że właśnie jakiś romans, coś, coś fajnego może się pojawić. I oczywiście może się to pojawić, ale to od Was zależy, to jest Wasza decyzja, co z tym zrobicie, bo jeśli nie macie czegoś zakończonego, to, no to pewnie nic z tego nie wyjdzie, chociaż no nie wiadomo, ale tutaj karty radzą, żeby podjąć decyzję, żeby coś zakończyć. No i tutaj macie taką w sumie podwójną energię, bo i tutaj macie tego rydwana, także zwróćcie na to uwagę, bo jest naprawdę szansa na coś super, takiego wow, że tak powiem, bo macie tutaj kartę gwiazdy i tą królową buław. I zobaczmy sobie, co tam u Was w sferze zawodowej. Bardzo ładnie. Jeszcze rada.
Zawiesić, ale co? Hmm. Powiedziałam bardzo ładnie, bo pojawiła się tutaj energia szóstki monet, czyli takiej wymiany, e, takiej mm, jakby sprawiedliwej, czy takiej wyważonej, o, że tak powiem, wymiany, czyli i macie też pazia tutaj monet, czyli e, jakieś nowe, nowe drogi, nowe szanse, e, nowe możliwości, zaczynanie czegoś nowego, taki po prostu powiew świeżej energii też związanej właśnie z wymianą, że e, tak jakby być może też wkładanie, kojarzy mi się to z takim wkładaniem energii swojej, że jeśli wkładacie swoją energię, no to to wróci do Was. I tutaj ta rada mnie zastanawia, bo pojawiła się, e, pojawił się wisielec i pojawiła się czwórka buław, czyli jakby to powiedzieć, zawiesić jeszcze jakieś, e, no może nie świętowanie, ale e, może macie skupić się właśnie bardziej na jakiejś nowej drodze i wkładzie swoim, wkładzie swojej energii, swojej pracy. No tak naprawdę można różne rzeczy wkładać w swoją pracę, właśnie swoje zaangażowanie, żeby dostać ten zwrot, żeby na przykład ta nowa droga, jeśli macie jakąś nową drogę, jakiś nowy kierunek, ale to nie musi oznaczać jakąś nową pracę, po prostu może w obecnej pracy jakiś nowy projekt czy coś, co sobie planujecie, czy po prostu jakieś, nie wiem, coś nowego może się zaczynać u Was w pracy, jakiś nowy etap, nowy okres i trzeba wkładać w to swoją energię, żeby ten zwrot do Was przyszedł. No i tutaj rada by Wam radziła wtedy w takiej sytuacji zaprzestać jakimś, nie wiem, zabawie, imprezowaniu, żeby być może macie skupić się bardziej tutaj na, na pracy, na wkładaniu swojej energii, niż na jakiejś zabawie. Tyle przychodzi mi tutaj do głowy. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje, czy, czy jest coś takiego u Was. No, to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za obecność. Pamiętajcie o łapkach w górę, subach, komentarzach. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie jakiś ślad po sobie. No to pa!